Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi kropka p l, Staffa, Carbontech, Chakram, samochodowe instalacje B R C, dwa B Rally, Autoracing kropka p l, Rally myślnik tech kropka p l, Bezpieczne zbiorniki A T L.
Grosar.
Andrzej, jeden jeden, Killer Szepieniec.
No, bój będzie. Rafał teraz zrobił błąd, pewnie będzie więcej skoncentrowany i, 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 i będzie bój. No, ja robię swoje, próbuję jechać szybko.
Pierwszy podjazd, dziewięć sekund straty, yy, teraz blisko dwóch minut.
No, co mam powiedzieć? Do jakichś tam rekordów trasy długa droga, natomiast no ja tutaj dzisiaj nas nie interesują żadne rekordy, tak naprawdę jest, opony nie są grzane, myślę, że te czasy, nie wiem, czy są do osiągnięcia, wydaje mi się, że na pewno nie dzisiaj, <clears throat> a ja jadę swoje i, no i będziemy się przyglądać walce. Ja będę patrzył na Rafała, Rafał na mnie, Marcin, wszyscy się będziemy ścigać.
Jak na razie rekord trasy należy do ciebie, bo trasa została zmieniona w tym roku, start mamy z innego miejsca.
Super, oby tak pozostało.
Sponsorem relacji była firma Chakram, koncesjoner marki B R C i właściciel sieci skupiającej tysiąc warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.